Dzień dobry, kochany Gangusie. Dzisiaj mamy poniedziałek, 2 czerwca, oczywiście 2025 rok, godzina 19:12. To jest moje nagranie na moim serwerze Discorda Gang Eli Gawin, Fanklub Eli Gawin dla członków mojego serwera, ale oczywiście zdaję sobie sprawę, że te głosówki są pobierane, także jeżeli ktoś z innej platformy przestrzeni internetowej je odsłucha, to również Was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Moi drodzy, wczoraj miałam live'a na platformie Kick. Zaczęłam po godzinie 22 i bazowałam na tych wstępnych prognozach wyników wyborów na prezydenta Polski, z których wynikało, że pan Rafał Trzaskowski wygrał te wybory. Także byłam trochę podłamana, zmartwiona. Wysyłaliście mi takie donaty, informacje w czasie live'a, że jednak wyniki, informacje z komisji wyborczych świadczą o innym wyniku. No ale ja w czasie prowadzenia live'a nie mogłam tego zweryfikować, nie mogłam tego sprawdzić. Dopiero o pierwszej, drugiej, trzeciej nad ranem dzisiejszej nocy zapoznałam się z tym. No i dzisiaj się obudziłam, sprawdziłam też te wyniki. Pan Karol Nawrocki wygrał te wybory prezydenckie. Szybko policzono te głosy. Ja pracowałam w komisjach wyborczych. To się odbywa tak, że o godzinie 21 są zamykane właśnie te komisje wyborcze. Do północy, czasami dłużej, zależy jak sobie poradzi komisja, są liczone głosy. <clears throat> Zawsze jest taki informatyk przydzielony w każdej komisji wyborczej i po zliczeniu głosów on wprowadza te dane do systemu takiej centralnej ewidencji głosowania. Następnie pakuje się te głosy do takich worków, <clears throat> takich papierowo-plastikowych i pracownicy komisji wyborczych jadą <clears throat> z tymi głosami do Urzędu Miasta czy tam gminy i potem jeszcze raz składa się sprawozdanie, to czasami trwa nawet do rana, ale z większości komisji wyborczych właśnie o pierwszej, drugiej w nocy już te wyniki zaczęły spływać. Także po zakończeniu live'a naprawdę poczułam euforię, radość, bo to nie wierzyłam w te donaty, które mi wysyłaliście, że pan Karol Nawrocki ma przewagę.
Dobrze, że tego live'a skończyłam wcześniej, bo już miałam ochotę płakać przez to wszystko. Powiem wam, że wczoraj się bardzo denerwowałam, w ogóle nic nie jadłam, chciało mi się wymiotować, szłam na te wybory zupełnie załamana, co się stanie. I jak się dowiedziałam w nocy, że jednak pan Karol Nawrocki ma przewagę, to poczułam taką euforię, oglądałam sobie filmy, poszłam spać w ogóle bardzo późno nad ranem, z taką radością, że jednak się udało. Także cieszę się bardzo, ogromnie. Nie wiem po prostu, co powiedzieć, bo no nie wierzyłam w tą wygraną, dlatego też trochę mało się zmobilizowałam tutaj w to poparcie. Jestem bardzo szczęśliwa, bardzo. No i zobaczymy, co będzie dalej. Chodzi o to, żeby w następnych wyborach do Sejmu, Senatu, do Europarlamentu, żeby Polacy również zagłosowali na kandydatów, na polityków <clears throat> z ramienia Prawa i Sprawiedliwości. Moi drodzy, ja dzisiaj od rana tutaj dużo się u mnie dzieje, mam różne sprawy, załatwienia, także ja z wami porozmawiam wieczorem, odezwę się wieczorem, późnym wieczorem, myślę, że tak koło północy, bo tutaj mam różne sprawy, takie działania, to mi zajmie jeszcze parę godzin. No i cóż, no, ten wczorajszy live fajnie mi wyszedł chyba, myślę, że było dobrze. W tygodniu sobie zrobimy podium, porozmawiamy. Życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru. No ja się pojawię na Discordzie dosyć późno, jak uporam się ze wszystkimi swoimi obowiązkami. I chciałam tylko powiedzieć, że jestem w szoku. Bardzo cieszę się tą wygraną. Dzisiaj z różnymi osobami się kontaktowałam, ze znajomymi, z nieznajomymi, pytałam o opinię. Ludzie są zdenerwowani, zdeterminowani, są tacy, którzy płaczą, że ten wynik wyborów jest taki, a nie inny, a ja jestem bardzo, bardzo szczęśliwa i cieszę się, bo to jest jakieś światełko w tunelu, że te lewicowe instytucje, urzędy, służby, sądy nie będą mogły nas tak w 100% kontrolować. Dzięki Bogu, że Polacy mają jednak jakąś świadomość i walczą o tą Polskę. Cieszę się. Jestem tak wzruszona, że naprawdę nie wiem, co powiedzieć.
Pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli głosowaliście inaczej, to nie martwcie się. No, w Polsce jest wolność słowa, wolność poglądów politycznych, wolność pod innymi względami. Także ci, którzy chcieli zagłosować, zagłosowali. Myślę, że te wybory nie były sfałszowane. Wynik jest prawidłowy i dziękuję Bogu, że tak się stało, że pan Karol Nawrocki <clears throat> będzie prezydentem Polski. Jestem bardzo szczęśliwa. Pozdrawiam Was, moi drodzy, wszystkich tutaj na Discordzie, moich administratorów. Uważajcie na siebie, będę w kontakcie.